Anioły mieszkają w kwiatach. Tam, w ich złożonych serduszkach mają swoje legowiska, wyściełane puchem płatka, otulone, namaszczone pyłkiem jedwabistym, wylegują się, kiedy nikt ich nie widzi.
Anioł oznacza funkcję, nie naturę. Anioł, angelus, oznacza zwiastuna. Hebrajskie malak, używane w Starym Testamencie, oznacza posła albo ambasadora. Funkcją aniołów, stworzeń duchowych, jest pośredniczenie pomiędzy Bogiem a ludźmi. W całym swoim bycie aniołowie są sługami i wysłannikami Boga. Ponieważ zawsze kontemplują oblicze Ojca, który jest w niebie, są wykonawcami Jego rozkazów, by słuchać głosu Jego słowa.
Niewyczerpana boskość, która czeka przybyłych w trakcie powitania w niebie, zazwyczaj celebrowana jest przez aniołów.
Atrybutami anielskości są oprócz skrzydeł dzwonki, gwiazdy, nie tylko spadające, świece, świeczniki ze świecami, płonące miecze oraz kwiatki, a przede wszystkim instrumenty muzyczne. Anioły są osnową świata. Są anioły skrzydlate i opiekuńcze, a także posłańcy.
Cherubinek natomiast występował w rzeźbie i plastyce w ogóle, jako pucołowate dziecko ze skrzydełkami, jako ładne i czarujące dziecko. Serafin, w hebrajskim serafim, to istota sześcioskrzydła.
Aniele, pójdę za tobą. Matkę i ojca zostawię. I brata, z którym się bawię. Nic a nic nie wezmę z sobą. Zostawię ogródek, drzewa, naszą cichutką izdebkę, moją plecioną kolebkę, przy której mi matka śpiewa. Siostrę w pieluszkach malutką, co jeszcze mówić nie może. Kij z dziadkiem z kościaną nóżką, na którym jeżdżę po dworze.
Nadto przekonasz się, iż nawet zwykła prośba o pomoc sprawi, że uważniej zastanowisz się nad tym, co cię trapi. I dzięki temu sam dasz sobie radę.
Aniele stróżu, jasny bielą ciszy, choć niewidzialny, obecność Twą czuję. Wspólna nam radość, że Jezus nas słyszy, że nas jak swoich bez granic miłuje.
Sam żeś anioł bidula, to cierp. Moda na anioły panuje od stworzenia świata. Narodziny świata nie mogłyby odbyć się bez aniołów. Kto by nad tym całym chaosem zapanował?
Jeśli potrzebujesz anielskiej pomocy, po prostu poproś. Taka wskazówka, że jesteście otwarci na ich wsparcie, to czasami wszystko, czego się mogą spodziewać. Kiedy to właśnie osobiście prosisz, to one tym bardziej wiedzą, że dostały zgodę na interwencję i obmyślają sposób, jak najlepiej ci pomóc. Wsparcie z ich strony może nadejść absolutnie z niewiadomego kierunku, w postaci, jakiej wcale możesz się nie spodziewać. Pomoc na pewno nadejdzie, jeśli nadal będziesz prosić i będziesz gotowy postępować według każdej otrzymanej wskazówki. Swą pomoc mogą przekazać ci na różne sposoby. Może nadejść za pośrednictwem albo wprost.